Witam Was serdecznie, tu Maniek na rowerze. Słuchajcie, raz pada, raz nie, także dzisiaj pogoda jest okropna. Teraz akurat mam słońce, także mogę coś porobić na dworze. No a dzisiaj zajmę się błotnikiem. Problemem takim głównym było to, że nie przerzuca do... Belgia, Holandia. Sponsorem dzisiejszego filmu jest literka B. B jak błotnik. Słuchajcie, no nie jestem jakimś ultrakolarzem, więc y, lubię jeździć sucho i czysto, więc y, na moim na moich rowerach znajdują się błotniki różnego rodzaju, więc y, chyba powstanie jakaś seria na temat błotników. Bo są i błotniki na rowerach M T B u mnie, błotniki na szosie, błotniki na gravelu, także będzie tych filmów więcej. Zajmujemy się błotnikami, błotnikiem do e-bike'a mojej żony. Na początku mojego filmu zapraszam Was do subskrybowania, lajkowania, reagowania jak, jakiegokolwiek pod moimi filmami, tak żebym mógł, miał jakieś rozeznanie, czy się, czy to warto kręcić tego typu filmy, czy nie, czy Wam się to podoba, czy nie, bo ludzi, ogląda, ludzi oglądających jest bardzo wiele, a reakcji bardzo mało, także nie wiem, co o tym myśleć, czy, czy to działa, czy nie. Dobra, nieważne, nie będę ględził. Słuchajcie, dzisiaj chciałem Wam pokazać e, to rower, czyli Overfly'a. Wam pokazać rower Overfly'a Bolta. Jest to rower mojej żony. No nie będę dzisiaj mówił o tym rowerze, a, aczkolwiek chcę dzisiaj założyć do niego błotniki, ponieważ y, moja małżonka musi sporadycznie jeździć do pracy, y, kilkadziesiąt, kilka kilometrów, dobra, kilkadziesiąt kilometrów, także rower elektryczny tutaj jest bardzo wskazany, ponieważ po pracy i do pracy trzeba jechać, także lepiej, lepiej, żeby było to rowerem. Więc tak, delikwentami, które, błotnikami, które będę zakładał. Pierwszy, który tutaj jest, to jest od S K S-ów, S K S, to jest Blade dwa. To on jest to taki mocowany na taką fajną, sprytną Jedną ręką ciężko. Ma taką sprytną zaczepkę i tu się po prostu go później wpina. To zajmę się tym, jak będę miał wolną rękę. Słuchajcie, no i... Ale nie mam błotnika z przodu, więc zakupiłem sobie od... To jest Topek. Mamy od Topeka. To się nazywa Terra Fender M jeden. Prześledźmy razem, co to jest za błotnik. Błotnik jest dedykowany do M T B. Tu mamy skok nie, mamy tutaj rozszerzenie widelca width, czyli jak jest szeroko musi być, czyli nie pasuje do tych wąskich. Tu mamy y, jakie koła, można na dwadzieścia sześć do dwadzieścia dziewięć, u mnie jest akurat dwadzieścia dziewięć. Y, Aha, i tutaj jest mniej więcej jaka średnica bieżnika może być. Powinien pasować, jest to strasznie gruby, yy, szeroki błotnik, więc powinno to wszystko elegancko dedykowany do rowerów elektrycznych. Na zdjęciu jest rower elektryczny.
Słuchajcie, zajmę się rozpakowaniem tego urządzenia. Co mamy? Mamy imbusik do ustawiania i mamy sam błotnik. Mam nadzieję, że się nie pokrzywił, trochę, trochę leżał, zanim, zanim go zacząłem teraz używać. A więc błotnik z prostymi tutaj mocowaniami. Tutaj mamy też yy, regulację. Dlaczego jest ta regulacja? Aha, to się tutaj zaczepia i reguluje się jakby dodatkowo. Można naciąg, naciąg wyregulować imbusem, czyli dociągnięcie całego paska, jak już jest zapięty normalnie, to można nie polegać, można dodatkowo dociągnąć sobie to za pomocą tych oto śrubek. Dobra, zajmujemy się tyle co delikatnie, żeby nie porysować. Co my tu jeszcze mamy? Mamy dodatkowo jakąś gumeczkę, jakąś, jakiś paseczek i ten paseczek jest, ten paseczek jest do, zam-, do zamocowania tego na y, fork, czyli tutaj y, zaraz muszę.
Czyli tutaj się jeszcze mocuje dodatkowo do tego, przepraszam, nie wiem jak to się nazywa, ale do amortyzatora, do tego pałąku od amortyzatora. E, czyli błotnik będzie wyglądał w ten sposób. Tutaj będzie e, zamocowanie. A dobra, nie będę ględził. Mocu, montuję i zaraz zobaczymy, jak to wyglądać będzie na rowerze. E, zanim, zanim zabiorę się do pracy, oczywiście tego nie ma. Odłożymy tu, żeby nie latało. Odetnę pierw ten błotnik, który tutaj wcześniej był. A był tutaj taki zwykły yy, plastikowy od S K S-u, który chronił w sumie tylko twarz rowerzysty jadącego na rowerze, albo rowerzysty, jak to woli. No i sam amortyzator przed jakimś większym zabrudzeniem. Na pewno nie jest to trudne w montażu. Włożę jeszcze tą drugą na podstawie tego, co tutaj mamy, czyli zaczepiamy, zaczepiamy tu odwrotnie, rzepem do tego, gumką do... Odczepia się. A więc tutaj i przekładamy przez tutaj, przez to oczko. Pomożemy sobie kluczem. To jeszcze wszystko nowe, sztywne, także ok. Przełożone, zaczepione i wędruję na rower. Mam nadzieję, że nie będzie to kolidowało zbyt mocno. Ach, już wiem, to jest, żeby nie trzeba było tego zawsze przekładać. Yy, mam nadzieję, że nie będzie to kolidowało z moim bagażnikiem. Dobra, tu idzie na górę. Tu nie może być. Hmm?
Muszę pomyśleć, bo trochę koliduje z bagażnikiem, także no nieciekawie. Trzeba będzie coś tutaj pomyśleć. Muszę poprzesuwać trochę bagażnik.
Bo ja mam tutaj założony bagażnik, także będę musiał jeszcze pomyśleć, jak tutaj to w miarę dopasować. To by musiało być gdzieś tu, akurat wychodzi na bagażnik, a troszkę niżej się nie da. Dobra, muszę to zobaczyć, rozpracować i pokręcić może tutaj śrubką. Można tutaj jeszcze widać, że chyba można to trochę wyciągnąć. Także widzimy się, jak to zamontuję.
Tak wyglądają błotniki na e-bike'u. Nie jestem zbytnio zadowolony z tego topeka. Okazał się, że, okazało się, że jest zbyt, zbyt szeroki, żeby w-, był zamontowany pod, bo producent sugeruje, żeby był zamontowany tutaj pod, no a tu już miejsca nie ma, więc jest zamontowany na. Mam nadzieję, że się spisze. Z tyłu, to już, jak już mówiłem, jest błotnik od S K S, e, Blade, Blade, X-Blade dwa. Jest on zamontowany tutaj na, w ten sposób. Mam nadzieję, że na dziurach nie będzie za mocno klapał. I, i mamy tutaj wystarczającą odległość, żeby nie szorował. Muszę jeszcze coś pomyśleć, może, może troszkę jednak do góry go wezmę. Nie wiem, bo tutaj troszkę za nisko jest, także jeszcze można tutaj trochę poregulować i pokombinować, żeby on trochę...
Ja się z wami żegnam i widzimy się w kolejnych filmach. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Pa.